Staruszek poszedł do gabinetu lekarskiego, aby zrobić badanie nasienia. Lekarz dał mu pojemnik i powiedział.
Proszę wziąć ten słoik do domu i jutro przynieść mi próbkę.
Następnego dnia starszy mężczyzna znowu pojawił się u lekarza i oddał słoiczek, który był tak samo czysty i pusty jak poprzedniego dnia. Lekarz zapytał, co się stało, a mężczyzna wyjaśnił.
Cóż, panie doktorze, to nie takie proste. Najpierw spróbowałem prawą ręką, ale nic. Potem lewą, ale nadal nic. Potem poprosiłem żonę o pomoc. Ona próbowała prawą ręką. Nic. Potem lewą, wciąż nic. Próbowała nawet ustami, z zębami i bez, ale i tak bez efektu. Nawet zadzwoniliśmy do sąsiadki, a ona próbowała obiema rękami i ustami, ale i tak nawet nie drgnęło.
Lekarz był zszokowany.
Zadzwoniliście do sąsiadki?
Tak, ale bez względu na to, jakbyśmy nie próbowali, nie mogliśmy otworzyć tego cholernego pojemnika.